Cześć, tutaj Mateusz i Kasia. Dzisiaj jest sobota, 28.
Mhm.
Właściwie pierwszy dzień dzisiaj nagrywamy, a jeszcze źle się czujemy przez jetlaga, bo pierwszego dnia źle zrobiliśmy, bo przylecieliśmy po 15 i dopiero położyliśmy się spać koło 5 chyba, czy koło 6.
15.
Ale zamiast położyć się spać na 2-3 godzinki, to obudziliśmy się o północy i byliśmy wyspani. No i przez to wszystko nam się rozregulowało. Wczoraj spaliśmy w sumie
Do 12, po 12 wstaliśmy.
prawie ze 20 godzin spaliśmy.
No.
I przez to jesteśmy po prostu wymięci. Wczoraj trochę sobie chodziliśmy, zwiedzaliśmy okolice, jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy ostatnio, więc znamy tutaj mniej więcej, ale troszeczkę się też pozmieniało.
Jest więcej rzeczy.
Jest teraz godzina 12, idziemy na śniadanie. To jest nasza ulica. Mieszkamy na jednej takiej odnodze z tej ulicy, tej głównej. Znaczy to też nie jest główna, to jest Lat Prao Soi 1. Bardzo lubimy tą uliczkę, bo jest taka klimatyczna, jest tutaj wszystko. Można zjeść, można iść do fryzjera, można iść do kosmetyczki, jest i dentysta, sklepy, jedzenie, wszystko. Dostaliśmy już nasze śniadanie. To jest zupa wonton z makaronem i z taką marynowaną wieprzowiną. To nasze standardowe ulubione danie. Kasia sobie jak zwykle doprawia. To ostre, kwaśne są te sosy różne do wyboru.
Mhm. Ten jest akurat ostry. Nie aż tak bardzo, że wypala.
To jest...
Ale ostry. Zielony jest kwaśny. To jest bardzo ostre.
Nie, nie jest bardzo ostre. Ja sobie zazwyczaj sobie właśnie biorę
To są płatki chili. To jest ostre. To jest ostre, o.
chili. Tak, to jest bardzo ostre. Sobie troszeczkę dosypuję tego i jest bardzo dobre. Ja już zjadłem, Kasia chyba dopiero kończy. No, przez ostatnie kilka miesięcy nie nagrywaliśmy. Można powiedzieć, że mieliśmy urlop, bo byliśmy w Polsce przez ile? Przez 6 miesięcy, nie. Od 4 do 11.
Od marca byliśmy.
Przez 7-8 miesięcy w Polsce byliśmy.
Strasznie długo.
No, dosyć, dosyć długo. Zrobiliśmy sobie przerwę. A teraz znowu wróciliśmy do Azji. <clears throat> Na razie jesteśmy w Bangkoku. No, przez ten czas, który nie nagrywaliśmy, więc mogło się pojawić trochę nowych osób na naszym kanale, więc tak bardzo pobieżnie przedstawiając się. Jeszcze raz, ja jestem Mateusz, to jest Kasia.
W poprzednim, jakby to nazwać, sezonie naszego vlogu podróżowaliśmy przez 1,5 roku przez Azję. Głównie Tajlandia, Malezja i też dosyć długo Indonezja.
Indonezja.
Przez chyba 7 miesięcy byliśmy w Indonezji. Więc to była nasza podróż życia, nam się to bardzo spodobało i wróciliśmy po kolejną dawkę przygód. <clears throat> Teraz będzie troszeczkę inaczej, ale to może w kolejnym vlogu to opowiemy, bo to jest trochę do opowiadania, a jeszcze nie czujemy się na siłach, ponieważ cały czas działa na nas jeszcze jetlag. A tutaj trzeba wytężyć swoje szare komórki, żeby poopowiadać. Więc dzisiaj będzie taki vlog po prostu co robimy w ciągu dnia. Czyli teraz jemy śniadanie, potem może gdzieś jeszcze też się przejdziemy, coś zjemy. Poza tym my bardzo lubimy jeść, próbować różnych tutaj rzeczy. To jest jednym z powodów też, dlaczego tutaj przyjeżdżamy, właśnie super jedzenie. Więc na pewno będzie w naszych vlogach dużo, dużo jedzenia. Pan mnich nas poświęcił. Tej ulica po prostu żyje jedzeniem. To jest knajpa na knajpie.
Mogliśmy mu dać 20 batów, bo nam dał bransoletkę.
Chcesz?
Może jak będziemy wracać, jak będzie stać, to...
<clears throat> Tylko niestety tu bardzo ciężko się chodzi przez tą ulicę. Jest ciasno. Idziemy teraz po prostu na spacer, coś się przejść do centrum handlowego, bo tam jest zimno. <clears throat> Jest klimatyzacja.
Dzisiaj sobota, to będą tłumy, chociaż to taka godzina chyba średnia.
O, wyjechaliśmy z Polski też między innymi dlatego, bo w Polsce jest zima, zimno, nie lubimy zimy. Mnie bolą kości i w ogóle.
Tak, zima nam nie służy.
Kiedyś lubiłem zimę, jeździłem na narty, jeździłem na deskę, ale od 3 lat jesteśmy w każdą zimę w Azji. Wygrzewamy się.
Wygrzewamy stare kości.
Ale teraz naprawdę jest aż za gorąco, bo jest codziennie co najmniej po 34-5 stopni, odczuwalna jest 38 do 40, więc jest za gorąco. Po prostu się pocimy, prysznic 3-4 razy dziennie. Jest za gorąco, więc wpadliśmy z deszczu pod rynnę.
Nie, ja tam nie narzekam.
Nie?
Nie.
Który mamy dzisiaj 28 listopada i już jest choinka.
Pada.
Ale ładna.
No, spora całkiem. Wow, ile to jest pięter. To jest takie troszeczkę tańsze, starsze centrum handlowe, które teraz renowują i robi się takie bardziej ekskluzywne.
Zapomniałeś?
Patrz, tu są dwie restauracje MK. Jedna jest na dole, a tutaj druga. To centrum jest takie głównie jakby bazarowe, czyli takie półotwarte pawilony. Idziemy właśnie do kolejnego centrum handlowego, teraz takiego już, nazwijmy to nowoczesnego, ekskluzywnego, Central Lat Phrao.
Takiego, gdzie są sklepy takie firmowe, bo tutaj są wszystko takie firmy krzak, a tutaj są jakieś Zary, nie Zary, chyba z tego co pamiętam.
Aha. A idziemy tam właśnie ze względu tego, żeby się ochłodzić znowu. O, tutaj też jakiś pan nagrywa. Pan Farang. O, ten blok jest tutaj super. To są strasznie drogie w nim mieszkania. I tam jest, nie wiem, czy będzie na kamerze widać, taki basen z ścianą szklaną, z widokiem na ulicę. Trochę sobie połaziliśmy, połaziliśmy i przyszliśmy teraz z powrotem do jednego z centrów handlowych i idziemy na sushi. Tutaj są takie różne małe restauracyjki. Taki food court. A tutaj będziemy sobie właśnie wybierać sushi. Jeden kawałek sushi jest po 5 batów, czyli po 50 groszy. Sawadika.
Które chcesz?
Ja chcę...
Nie ma z łososiem już.
O kurczę, chyba nie ma. Nie, jest tam.
No mówię,
To chyba łosoś. A czy nie, to jest ten z pastą.
to które chcesz? To? Czy to?
No, to i to, i to.
To? Jedno? Po jednym?
Co dwa.
Dwa takie, dwa takie?
Mhm.
Niestety po sushi trzeba bardzo wcześnie przychodzić.
Pokaż, co masz. Wow. Wzięliśmy w sumie 12 kawałków sushi, czyli to będzie 60 batów, czyli 6 zł.